No cześć, słuchajcie, dzisiaj też króciutki filmik na temat yy, mojej takiej malutkiej realizacji. Yy, a tak naprawdę nie chodzi o tą realizację, tylko o rzecz, którą wykonałem na potrzeby tej realizacji. Może się to komuś yy, przydać i pomysł znany w internecie, ale ja to wykonałem po swojemu na szybkiego. Yy, mianowicie wykonałem złącze pomiarowe pod klienta, pod wymiar yy, i musiałem wykonać maskownicę z plastiku przystosowaną do plombowania, prawda? No i tu napotkałem problem, nie? Jak to zrobić, żeby to wyglądało profesjonalnie? No i co? Zrobiłem giętarkę do P C V i zaraz Wam to pokażę. To jest, słuchajcie, to złącze, które wykonałem dla klienta. Ono jest o tyle specyficzne, że tutaj ma po prostu listwę zaciskową zrobioną pod to, co ja tam potrzebuję, czyli wyjścia są na podwójnych, mamy trzy wyjścia, tak. Nie będę teraz tłumaczył dlaczego, nieważne. Chodzi o to, że tu jest szeroka listwa, tak, wszystko musiało być na prawo przesunięte do krawędzi, prawda? I tutaj ta listwa zaciskowa, standardowa by mi nie weszła. Podejście jest od razu pod R B K tutaj, prawda? No i co? To jest ta maskownica, którą wykonałem, prawda? Na szybkiego, dopasowana wymiarami, prawda? Tutaj ona jest wycięta, żeby ta cała listwa mi się zmieściła. Tutaj mamy oczywiście miejsca na plomby. Jedna plomba, druga plomba, tak samo i płyta montażowa. Jest tutaj miejsca na plomby, prawda? I cały szkopuł, cały widz dzisiejszego filmu chodzi o tą maskownicę. Niby nic trudnego, ale jak to zrobić równo, ładnie i w miarę szybko, prawda? A zrobiłem to za pomocą tutaj wykonanej na szybkiego giętarki. Z tego co było. Zobaczcie, to te, te podstawy to są jakieś tam z palet rozerwane rzeczy, a to jest dno od skrzynki właśnie, yy, gdzie fundament przykręcamy, to jest dno skrzynki, prawda? Rowek oryginalny w tym fundamencie pasował mi pod aluminiowy profil od LEDów, też jakiś tam przycięty, tylko żeby zabezpieczyć to. Tutaj jest drut oporowy. Naciąg tego drutu, słuchajcie, no to już jest w ogóle mistrzostwo. Biurowy spinacz, prawda? Biurowy spinacz, ale działa, prawda? Wydrukowane tutaj drukareczką taką mobilną, znowu już znacie te centymetry, prawda? Do szybkiego pomiaru. No i zobaczcie, co można zrobić. Takie gięcia. Bez problemu, zobaczcie, ta podstaweczka, uczyłem się jej, prawda, używać. Też zobaczcie, o, jak to wygląda. I tyle, tak?
Nawet Wam pokażę, jak to działa. Tutaj później będzie zasilacz od laptopa dziewiętnastowoltowy, który będzie to zasilał bezpośrednio. Drut oporowy się nagrzewa. Spinacz naciągnął drut. Tu już czujemy ciepło. Jakby zgasił światło, to nawet widać, że drut się rozgrzewa lekko do czerwono. O, widzicie? Do czerwoności, prawda? No i już. Tu jest wszystko wyskalowane. zero w tym miejscu i centymetry, więc jeżeli chcemy to zgiąć na odcinku, o, powiedzmy tak, jedenaście, cyk, od tego miejsca, no oczywiście musimy chwilę poczekać, nie ma zmiłuj. Przez drut w tej chwili leci pięć amper. To nam się tutaj elegancko podgrzewa. No i zaraz Wam pokażę, jak to działa. Nie będę ucinał filmu, żebyście zobaczyli w czasie rzeczywistym, jak to działa. W międzyczasie nagrzewania pokażę Wam tutaj elementy konstrukcyjne. Śrubka na stałe, drut. Tutaj mamy, bo akurat wyszedł nit. Tu nie ma żadnej filozofii, nie? Nawet tu zacisków żadnych nie robiłem, po prostu wciśnięty przewód. Ee, bo to ma działać, nie? I już. Jeszcze nagrzewa. Gruby plastik, czekamy. No ale efekty, efekty są fajne, nie? Tu są do tego śrubki dobrane do tych plomb. Tu są plomby pod te śrubki. Czyli maskownicę możemy zrobić o dowolnych wymiarach, szerokość do sześćdziesięciu centymetrów. No ale wiadomo, sześćdziesiąt centymetrów raczej nigdy nie będzie potrzeby giąć, raczej to będą mniejsze rzeczy, ale można to zrobić wtedy bez problemu. Zobaczcie, już to jest nagrzane. I co? I wyginamy sobie to. Tu oczywiście wtedy łapiemy kąt, jaki chcemy, mniejszy, większy i przytrzymujemy, aż to wystygnie. Zobaczycie, że chwilkę tylko to trwa. O. Gięcie jest naprawdę w miarę ostre. Nic tu więcej nie potrzeba. Przytrzymujemy to do momentu, aż ostygnie i zachowuje kształt. Wszystko na żywo, bez cięcia.
osiemnaście przecinek cztery wolta i pięć amper. Tu przez drut leci. O, już ostygło. Zobaczcie, na żywo wygięte. No zobaczcie. Bajerancka sprawa. I to już tak zostanie. Nie tylko do maskownic, ale u mnie akurat do maskownic. Jakieś osłony w nietypowych miejscach. Zawsze pod wymiar będę mógł sobie teraz już wygiąć. I już. Już zamówiłem, słuchajcie, zamiast tego zasilacza laboratoryjnego, e, oczywiście, który nie był kupiony do tego celu, po prostu mam taki zasilacz. Do testów był, żeby ustalić, e, po prostu faktycznie, jakie napięcie prąd jest potrzebny. Można to wyliczyć ze średnicy drutu, długości, tak, sprawa O M A. Mm, ale tu chciałem doświadczalnie, bo nie wiedziałem, jakiej temperatury faktycznie będę potrzebował. Czy ten drut ma się grzać do czerwoności świecić, czy tylko ma delikatnie podgrzewać. Dlatego zasilacz laboratoryjny posłużył mi do tego, żeby ustalić warunki pracy. Teraz jak już wiem, co tam potrzebuję zrobić, to akurat przy tym drucie zero przecinek pięć milimetra długości sześćdziesiąt centymetrów okazało się, że zasilacz od laptopa dziewiętnaście woltów będzie idealny do tych zastosowań. Na znanym portalu aukcyjnym taki zasilacz zamówiłem, używany, ale sprawny, za trzydzieści złotych, który tutaj do tego stołu, tego, tej, tych deseczek przymocuję na stałe. E, będzie włącznik, prawda, tu jakieś tam zaciski popoprawiam, żeby to nie było tak na tymczasowo. I giętarka będzie gotowa do użycia w każdej chwili. E, no uważam, że to jest mega usprawnienie. Jak Wam się to podoba, dajcie łapkę w górę, możecie kopiować i używać i korzystać z pomysłu. Trzymajcie się.
Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up.